Gdy żyjemy stresującym życiem, spieszymy się z jednego terminu na drugi, musimy z jakimś tematem skończyć na daną godzinę, na dany czas, na dany dzień. Jesteśmy w stresie i zazwyczaj ten stres rośnie od poniedziałku po cały tydzień do piątku na maksimum. I kiedy w piątek upadamy, mamy weekend do odpoczynku i tak naprawdę musimy się zregenerować na to, żeby wytrzymać kolejny tydzień. I kiedy jesteśmy w takim życiu, kiedy trwamy w takim życiu, zwłaszcza w pracy, która nas nie spełnia, nie satysfakcjonuje, dzięki której nie jesteśmy szczęśliwi i nie promieniujemy i mamy rano takie jest, ja chcę wstawać do pracy, to w tym momencie jesteśmy napięci i nasze ciało ma tych napięć coraz więcej i to napina się najbardziej tutaj z tyłu kark, ramiona i brzuch. Czyli w każdej wolnej chwili, kiedy masz możliwość, rozluźnij barki. Wiadomo, już każdy mówi teraz weź głęboki wdech i wydech. Ja już tego sama słuchać nie mogę, <laughs> więc rozluźnij barki, tutaj po prostu skup się na tym miejscu. Daj sobie chwilę odpocząć. Jeżeli stoisz na czerwonym świetle, jeżeli idziesz do ubikacji, jeżeli, nie wiem, masz przerwę w pracy, w każdej wolnej chwili, kiedy myślisz o tym albo starasz się sobie przypomnieć, ustaw sobie przypomnienie na telefonie 5 razy dziennie, chociażby <laughs> można by było to robić 50 razy dziennie, rozluźnić tutaj kark i przede wszystkim mięśnie brzucha. Zwłaszcza mięśnie brzucha napinają się, jakbyśmy nie wiem jak wielki mieli brzuch wylewający się na ulicę, który musimy powstrzymać od tego, żeby od nas uciekł. Tak bardzo mocno trzymamy tutaj mięśnie brzucha. Więc jak tylko w ciągu dnia masz możliwość, rozluźnij mięśnie brzucha. Nie tylko pomoże to na Twoje trawienie, lecz też na Twój oddech i możesz w tym momencie poczuć, że Twoje ciało się rozluźnia. Tutaj barki, tak? Bardzo ważne, ramiona. I jeszcze jedna fajna wiadomość tutaj dla kobiet. Jeżeli rozluźnicie szczękę i rozchylicie lekko usta, co nie musisz siedzieć w ten sposób, tylko wystarczy bardzo delikatnie rozluźnić szczękę, rozluźniają się mięśnie macicy. My bardzo często napinamy się, jakbyśmy mieli wciągać tam coś do środka i po prostu całe ciało unosi się i siedzimy w tak. Zauważ, jak można opaść i się rozluźnić. Barki, brzuch i tutaj szczęka, która rozluźnia nam tutaj miednicę i macicę tam, tak, w środku, więc tutaj intymny temat, ale rozluźniający i sprowadzający Cię po prostu na chwilę, uziemiający, sprowadzający do rzeczywistości, w której możesz chwilę Wziąć oddech i powiedzieć, hej, jestem, jeszcze tu gdzieś się znajduję w tym wszystkim, jeszcze jestem. Nawiązując jeszcze na koniec do tego oddechu, oczywiście, jeżeli praca z oddechem jest dla Ciebie pomagająca, nasz oddech to jest nasze życie, tak? W sumie każda medytacja zaczyna się od weź głęboki wdech i wypuść powoli powietrze, wypuść z siebie wszystko. Ja jestem zwolenniczką tego oddechu, takiego oh, wypuść to. Jeżeli nikt Cię nie słyszy, albo nie przejmujesz się tym, jeżeli Cię ktoś słyszy, wypuść to. I możesz to też z chęcią zrobić razem ze mną. Zrobimy to jeszcze dwa razy. Głęboki wdech. Jeszcze, jeszcze, jeszcze i wypuść to. I jeszcze raz. Jeszcze ciągnij, ciągnij. Żeby to zleciało. I to mogą być 2-3 sekundy, tak? Albo nawet daj sobie 2 minuty, 3 minuty, jeżeli masz na to czas. Ale barki, brzuch, szczęka i wydech. Życzę Ci cudownej reszty dnia albo wieczoru. Namaste.